Rodziców, nauczycieli i was, kochani, ale ja nie mogę mówić, bo jest za głośno. I krótko chciałam tylko powiedzieć, że dzieci z pierwszych klas wraz z wychowawczyniami przygotowały dla was apel o oszczędzaniu w S K O. Uważnie słuchajcie, bo jeżeli ktoś jeszcze nie ma książeczki założonej, to musi ją koniecznie, słuchajcie, założyć. To w takim razie zapraszamy i jeszcze raz proszę o ciszę.
Każdy czasem o czymś marzy. Książki, klocki, super gry. Albo własny dom na plaży. Marzenia i marzysz ty. Tygodniówka strasznie skąpa, kilka złotych prawie nic. Chyba tylko czary mogą spełnić nasze słodkie sny. Złotówka do złotówki, do grosika grosz. Już wiedzą mądre główki, zbieraj S K O. Już wiedzą mądre główki, jak mnożą się złotówki. Złotówka jutro sto, S K O, to moje dziecko. Już kupiłam torbę skarbów. Książka spodnie, nowa gra. Może jutro taki shopping. Kupię auto albo dwa. Bezrobotne są skarbonki, świnka pusty brzuszek ma. W szkolnych klasach oszczędności zbierasz ty i zbieram ja. Złotówka do złotówki, do grosika grosz. Już wiedzą mądre główki, zbieraj S K O. Już wiedzą mądre główki, jak mnożą się złotówki. Złotówka jutro sto, S K O. Złotówka do złotówki, do grosika grosz. Już wiedzą mądre główki, zbieraj S K O. Już wiedzą mądre główki, jak mnożą się złotówki. Złotówka jutro sto, S K O.
Uwaga, uwaga, rozpoczynamy naradę szkolną. Co oszczędzać należy, a czego marnować nie wolno.
Zastanowić nam się trzeba, czy oszczędność coś nam da, czy pieniądze zbierać warto, czy w skarbonce, czy w S K O.
Ktoś puka do naszych drzwi, idź i otwórz ty. Wody nie oszczędza nikt, to doprawdy wielki wstyd. Proszę więc, by duzi, mali zawsze wody oszczędzali, bo tu cieknę, a tam kapie, tam na próżno się znów chlapie. Woda skarbem jest człowieka, ani chwili już nie zwlekaj, kran zakręcaj, no a potem wszystkim przypominaj o tym. Ach, cóż za dziwny gość, to chyba mi się śni. Znów do nas puka ktoś, już biegnę otworzyć drzwi. Prąd dla każdego wiele znaczy, nie muszę tego chyba tłumaczyć, ale nie mogę zrozumieć tego, że tyle się zdarza oświetlenia zbędnego. Chociaż jest widno i słońce świeci, światła nie gaszą w klasie dzieci. Tu żarówka, tam żarówka, jasno, jaśniej, jeszcze jaśniej, a tam licznik stuka, stuka i rachunek ciągle rośnie.
Kiedy mama cię upomni, wyłącz światło, nie zapomnij, bo rachunek do zapłaty obciąża kieszeń mamy i taty.
Kto dziś jeszcze przyjść tu może? Teraz ja pójdę otworzyć. O, książka? Co to znaczy? Czy książki też trzeba oszczędzać? Znam ja takich, którzy chętnie szkolne książki oszczędzają, a po całym roczku szkolnym do nich nie zaglądają. Nie o taką oszczędność mi chodzi, nieuctwo każdemu zaszkodzi. Jeśli książki oszczędzasz, to zawsze na tym zyskujesz. Jeśli twe książki są w dobrym stanie, spore pieniądze za nie dostaniesz. Bo je po roku możesz sprzedać, książki naprawdę warto oszczędzać.
Tysiące drzew pięknych dookoła, kwiaty i trawy i mech, mrówka, motylek i pszczoła, ten widok zabiera aż dech. Tak miło wędrować lasami, poziomki, biedronki i cień. Sarenka przebiegła przed nami, słoneczny zaczyna się dzień. Rośnie nasz piękny las, my o niego dbamy, żeby chronić piękny las, papier oszczędzamy. Właśnie z drzew, smukłych drzew, papier jest robiony. Ratuj las, póki czas. Las wiecznie zielony. Ty chcesz pomóc drzewom i lasom, na pewno, bo też kochasz las. Nie trzeba wysiłku i czasu, od razu naśladuj ten las. Wystarczy, by papier oszczędzał, duży i mały i brąz. Bo drewna jest papier robiony, to niszczy, to też robi błąd. Rośnie nasz piękny las, my o niego dbamy, żeby chronić piękny las, papier oszczędzamy. Właśnie z drzew, smukłych drzew, papier jest robiony. Ratuj las, póki czas. Las wiecznie zielony.
Gdy dbasz o książki, oszczędzasz drzewa, w których tak ładnie ptaszek śpiewa. Papier powstaje właśnie z drewna. O tym już wiemy, to rzecz pewna. O tym już wie każdy z naszej klasy, że niszcząc książki, niszczysz lasy.
Posłuchajcie mnie, kochani, właśnie Wracam od naszej pani. Na naszą naradę klasową przyniosłem kolorowe pudełko. To jest zaczarowane pudełko. Tak powiedziała nasza pani.
Ja chcę do środka zajrzeć pierwsza, bo jestem przecież z was najmniejsza. Widzę domek skryty w białych sadach, z drewnianym gankiem w gęstych winogronach. Firanki w oknach lśnią śnieżną bielą i jest tak pięknie jak w niedzielę. Na schodach siedzą śliczne lalki, obrazek jak z prześlicznej bajki.
Daj, teraz ja popatrzę troszkę. Tam nie ma domku żadnego. Widzę zupełnie co innego. Pod moim oknem rower stoi. Ma pięć przerzutek, grube opony i trzy światełka pulsujące. W bocznym lusterku błyska słońce. To istne cudo, nie do wiary. To rzeczywiście jakiś czar. Cicho! Słuchajcie, słyszę szum fal. I widzę statek, co płynie w dal. Na brzegu morza ja z moim tatą zbieramy muszle kolorowe. A mama z siostrą idą plażą i niosą lody waniliowe.
To jakieś czary! Wprost nie do wiary! Wszystko widzimy jak żywe.
To żadne czary i wszystko do wiary. To wszystko jest możliwe. To dla ciebie także być może pojedziesz w góry albo nad morze. Będziesz miał rower lub dom z ogródkiem. Wszystko to możesz mieć już wkrótce.
To przecież bardzo prosta sprawa. Wystarczy szkolnym czułaczem zostać. Tu jest otworek, tam wrzuć pieniądze, zaoszczędzone co dnia. Na wodzie, na gazie, na książce i prądzie. Na wszystkim, co się da.
Dziś, dziś wrzuć złotówkę, jutro trzy. Od tego procent urośnie ci. Ziarnko do ziarnka, a zbierze się miarka.
Zaniesiemy wszystko to. Zaniesiemy wszystko to do naszego S K O. A po roku wypłacimy i marzenia wszyscy. I ty, i ty także ruszaj z nami nawet z trzema grosika.
Hej ho, hej ho, ruszamy do S K O.
Oszczędzanie to super rzecz, bo każdy kasę lubi mieć. Lecz jak wytrzymać te wyrzeczenia i mówić ciągle nie mam, nie mam. No cóż, milionerem chciałoby się zostać, ale nic od życia za darmo nie można dostać, więc muszę znaleźć sposób, by kasy nie tracić i powoli zacząć się bogacić.
Możliwości jest bardzo wiele. Muszę wybrać najwłaściwsze cele. Koniec z głupim kupowaniem. Czas zacząć S K O wkładanie.
Ho, ho, ho! S K O! To jest to!
A wy, dzieci, co powiecie? Ja oszczędzam w S K O. Raz wpłacam mniejsze kwoty, raz większe, ale zawsze o tym pamiętam. Wiosna, lato, jesień, zima, przez calutki rok mają korzyść i przyjemność dzieci z S K O. Wszędzie jest makulatura, jest złom i butelki. Gdy popracujemy razem, efekt będzie wielki. I dla kraju to surowce w fabrykach przerobią i dla dzieci, którzy mądrze potrafią zarobić.
Punkty z kupu dobrze płacą, a za oszczędności można użyć wielu wycieczkowych przyjemności. Żeby kupić sprzęt sportowy i mieć moc radości, naucz się o dziś od zaraz zwykłej oszczędności. Kiedy w S K O swe plany zgodnie ustalicie, będzie wam się przez rok cały wiodło znakomicie.
Cały świat, piękny świat na nas czeka. Nie martw się, szansę łap, czas ucieka. Ważne, że kaski brak, nowe główki, jeśli chcesz, znajdź sam nóż gotówki. Otwieram szkolny sklepik, otwieramy. W naszym sklepie na wycieczkę. Szkolny sklepik to zabawa. Szkolny sklepik to praca. Kiedy już w banku masz grubszą kasę, Ruszaj w trasę, dzisiaj my, jutro my, wyjeżdżamy cały świat, piękny świat zdobywamy. Otwieram szkolny sklepik, otwieramy, w naszym sklepie na wycieczkę. Szkolny sklepik to zabawa. Szkolny sklepik pierwsza praca. Otwieram szkolny sklepik, otwieramy, w naszym sklepie na wycieczkę. Szkolny sklepik to zabawa. Szkolny sklepik pierwsza praca.
Dziękujemy Bardzo, nie wiem, czy ktoś chce zabrać głos pani, która jest opiekunem S K O. Proszę bardzo.
Kochani, pięknie propagujecie ideę oszczędzania. Wasz występ bardzo mi się podobał, bardzo. I myślę, że y, y, przykłady, jakie podaliście, są jasne i czytelne dla wszystkich. Oszczędzamy i pieniążki, i wodę, i książki, i energię elektryczną, bo dzięki oszczędności nasza, y, nasze marzenia mogą się spełniać, bo lepiej wydać na atrakcyjną wycieczkę, na rower, niż na no, nadmiar cukierków albo niepotrzebnie y, palącą się żarówkę. Bardzo Wam dziękuję, bardzo mi się Wasz występ podobał i y, jeszcze będziecie mieli okazję przed, y, przedstawienie to pokazać klasom cztery sześć. Myślę, że oni będą równie zachwyceni jak i my tutaj wszyscy. Dziękuję.
Uwaga, czyli od dziś oszczędzamy w S K O, mniej wydajemy w szkolnym sklepiku. Jeszcze przypomnieć dzieciom, y, pierwszakom, że w tych strojach przychodzą.